Hejka, dzisiaj będziemy czytać sobie randomowe posty na forum i wiem, że dużo osób to już robiło, a przynajmniej widziałam już takie filmiki, ale czego to już ludzie nie robili, a więc dobrze, mam nadzieję, że razem uda nam się nie zniszczyć swojej psychiki. Czekaj, czy ty właśnie napisałeś tekst piosenki Sanah w poście na moviestarplanet? Hahaha, no kto tak robi? Ja też boję się o swoje, w końcu każdy chciałby mieć moje piękne konto. Cóż, myślę, że ja w tej sytuacji uciekłabym za granicę, tam mnie nie znajdą. Co? Współczuję, a ja nie zdaję ze wszystkich przedmiotów. Mam nadzieję, że wszyscy za co ty do mnie mówisz. Co ty do mnie mówisz? Na dzisiaj to wszystko, a żeby trochę urozmaicić ten odcinek, to same dodam na forum bardzo edukacyjnego posta ze znakomitym przekazem oraz niecierpiącym zwłoki pytaniem o treści: czy lubisz jeść masło łyżką? Bo ja kocham. Zaraz, co, jak to nie kochasz jeść masła łyżką, ale dobrze, za tak otwarte i szczere wyrażenie swej opinii aż dam ci grafa, a to jednak nie dam. A na koniec chcę bardzo podziękować użytkowniczce Jinsu za włosy drip, pozdrawiam serdecznie i nie wiem, czym sobie na nie zasłużyłam, a nie chwila, jednak wiem to na pewno dlatego, że mam przecież taki świetny content. Pa.